W miejscu, gdzie druga najdłuższa rzeka świata rozdziela swoje koryto, tworząc deltę, rozlokowała się największa metropolia Afryki – Kair. Miasto powstało w X wieku i było pierwszym osiedlem arabskim nad brzegami Nilu. Nazwano je Al-Kahira, co oznacza zwycięskie. Przez ponad 1000 lat rozrosło się do olbrzymich rozmiarów, wchłaniając okoliczne wioski i zabudowując pola uprawne. Dzisiaj stolica Egiptu dzieli się na dwie części. Położony na wschodnim brzegu Nilu Kair i usytuowaną na zachodzie Gizę. Nieprawdopodobne tempo przyrostu naturalnego i wymykające się spod kontroli migracje ludności spowodowały, że tak naprawdę nikt nie wie, ile dokładnie mieszkańców liczy Kair. 12, 13, a może 15 milionów. Śluby w Egipcie urządzane są z wielkim rozmachem i przepychem. Nieraz kosztują one fortunę, ale taki tu już zwyczaj. Zastaw się, a postaw. Popatrzmy zatem przez chwilę, jak wygląda zabawa weselna bogatych Egipcjan. I jeszcze jeden piękny zachód słońca nad największą metropolią Afryki. Tym razem niestety już ostatni. A może uda się tu jeszcze powrócić?